Czy warto mścić się na narcyzie? Wiesz, jaka jest najlepsza zemsta na narcyzie? To twoje szczęście, to, że poszłaś dalej, to, że poszedłeś dalej, to, że nie zakończyłaś swojej egzystencji po relacji z narcyzem, ponieważ on uważa, czy ona, że już nigdy nie spotka cię coś tak wspaniałego, taki zaszczyt i taki sukces, jak relacja z nim samym czy z nią samą. A jeżeli ty, mimo zakończenia tej relacji, idziesz do przodu, potrafisz się cieszyć, tworzysz swoje życie, masz dobrą pracę, z której jesteś zadowolona, masz znajomych, z którymi lubisz spędzać czas, masz nowe relacje, masz swoje życie i idziesz dalej, jesteś kontynuacją po zakończeniu związku z narcyzem i dobrze sobie radzisz psychicznie, organizacyjnie i życiowo, po prostu żyjesz, to dla narcyza jest najgorsze. I to jest właśnie najlepsza zemsta na narcyzie. Twoje szczęście, twoja radość, twoje dalsze życie. Narcyz uważa, że on był już absolutnym szczytem twoich możliwości życiowych i że ty powinnaś przywdziać pokutny wór czy worek na ziemniaki i do końca życia z żalu i smutku za utraconym narcyzem już egzystować albo wynieść się na krańce świata i tam zakończyć swoje życie w sposób cierpiący i przykry. A jeżeli ty idziesz dalej, jeżeli jesteś szczęśliwa, jeżeli jesteś szczęśliwy, jeżeli pracujesz, tworzysz nowe życie, nowe relacje, to jest to, czego narcyz obawia się najbardziej, że można żyć bez niego, że on nie jest potrzebny, że nie jest częścią i centrum świata i wszechświata, że można się bez niego obejść i można się bez niego obejść dużo lepiej niż z nim czy z nią. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, przeczytaj moje artykuły, zobacz moje rolki i wykłady. A jeżeli potrzebujesz wsparcia, jeżeli potrzebujesz odbudować swoją kontynuację, swoje życie i swoją radość, zapraszam Cię na konsultację i terapię. Ewelina Naturia Pańczyk.